W Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
Lodowisko, diabelskie młyny i zapach świątecznych specjałów to tylko niektóre z atrakcji, które już od najbliższego weekendu będą czekać na poznaniaków. Podobnie jak w zeszłym roku Betlejem Poznańskie będzie odbywać się w trzech lokalizacjach. Na początek targi. Minister Sprawiedliwości Waldemar Żurek przyjechał do Poznania, żeby wręczyć nominacje, których dokonał jego poprzednik Adam Bodnar. W czasie briefingu odniósł się też do decyzji prezydenta Karola Nawrockiego, który w środę odmówił nominacji czterdziestu sześciu sędziów. Podkreślił również to, że nie otrzymał uzasadnienia tej decyzji. Zarząd Zieleni Miejskiej toczy wojnę z nielegalnymi graffiti. Rozpoczęli ich usuwanie. Cały czas powstaje wiele nieautoryzowanych ulicznych malowideł, pomimo że można je malować w wielu miejscach w pełni legalnie. Co tydzień spotykają się w budynkach przy ulicy Przemysłowej. Wspólnie gotują, a później jadą na dworzec. A tam rozdają posiłki tym, którzy tego potrzebują. Zupa na Głównym od ponad ośmiu lat pomaga osobom w różnych kryzysach. Więcej o tym, jak poznaniacy potrafią sobie wzajemnie pomagać, na łamach w poznaniu kropka p l.